Gdańszczanie! Ogłaszamy wszem i wobec, że dziś, to jest 21 maja Anno Domini 1457 roku, przyjedzie do Gdańska miłościwie nam panujący Kazimierz Jagiellończyk, król Polski, wielki książę Litwy, etc., etc.
Przywdziać paradne stroje, domostwa kwiatami przystroić należy. Zbierzemy się wszyscy u złotej bramy, by godnie powitać. Naszych ciemiężców Krzyżaków pokonał, kasa pusta, a tu wojskom najemnym trzeba płacić.
Król Polski, książę Litwy, etc., etc.
Najjaśniejszego Pana przybył prezydent naszego królewskiego miasta Gdańska Paweł Adamowicz i rajcy miejscy. Witamy ich serdecznie. Panie prezydencie, prosimy tutaj na estradę. Oto przybył długo wyczekiwany król. Powitajmy najjaśniejszego Pana. Wiwat król! Wiwat Gdańsk! Wiwat Rzeczypospolita! Za chwilę burmistrzowie powitają najjaśniejszego Pana chlebem i solą. Najjaśniejszy Panie, chleb wypieczony przez gdańskich piekarzy ze zboża Rzeczypospolitej, spławianej Wisłą. Wiwat król! Wiwat! Wiwat Gdańsk! Wiwat! Wiwat Rzeczypospolita! Wiwat!
Przyjmujemy ten klucz jako znak przejęcia władzy nad miastem Gdańskiem. Niech odtąd miasto to królewskim miastem Gdańskiem zwać się będzie. Wiwat!
Wiwat! Wiwat król!
Wiwat najjaśniejszy pan!
Wiwat!
Dzięki Ci, królu, że wysłuchałeś naszej prośby i wyzwoliłeś nas z tyrańskiej władzy i okrucieństwa panów krzyżowych. Zwracamy się do Ciebie, Najjaśniejszy Panie, prosząc, abyś to miasto, niegdyś już bezprawnie odłączone, ponownie do Polski wcielić raczył. Wdzięczność Ci okazujemy i dukaty na wspomożenie wojny ofiarowujemy. Racz je przyjąć, Najjaśniejszy Panie, niech posłużą do walki z naszym ciemiężcą zakonem krzyżackim.
A teraz Rada Miasta i wszyscy gdańszczanie złożą przysięgę hołdowniczą, a następnie wręczą królowi chorągiew na znak przyjęcia hołdu, a król złamie drzewiec i odrzuci go do tyłu.
My, burmistrzowie, ławnicy i pospólstwo Królewskiego Miasta Gdańska, przyrzekamy,
Przyrzekamy,
ślubujemy
ślubujemy
i przysięgamy,
i przysięgamy,
że najjaśniejszego księcia pana Kazimierza, króla Polski, wielkiego księcia Litwy, etc., etc., i jego następców, za panów naszych i dziedziców Pomorza, a zwłaszcza miasta Gdańska, przyjmujemy i wszystkie sprawy w Krakowie omówione między jego jasnością a naszymi przedstawicielami zawarte, nienaruszenie i wiernie, bez podstępu i oszustwa będziemy zachowywali i wypełniali. Przysięgamy.
Przysięgamy. Przysięgamy.
Tudzież, że do Krzyżaków nigdy nie przystaniemy, ale rzeczonego pana króla i jego następców, królów Polski, po wieki będziemy wiernie wspierali czynem, radą i pomocą. Przysięgamy.
Przysięgamy.
Tak nam dopomóż Bóg i ten święty krzyż.
Amen. Jako że pamięć ludzka bywa ulotna, a słowa niezapisane bywają przeinaczone i z czasem mogą nabrać inszego znaczenia, burmistrze tego miasta sporządzili dokument hołdowniczy, który wręczają teraz królowi.
Prześlę.
Zwróciliśmy oczy naszej łaskawości na wspomniane miasto Gdańsk, jego mieszkańców, pragnąc się im uczuciem wedle przystojności odwdzięczyć i wynagrodzić, iżby nie popełnić błędu i nie pozwolić na zamknienie tego, czego za naszych czasów dokonano, Wysoka Rada Króla przygotowała niniejsze dokumenta dla uwiecznienia przez pisemne zatwierdzenia i świadków. Zatem dla wiecznej pamięci my, Kazimierz, z Bożej łaski król Polski, wielki książę na Litwie, Rusi, w Prusiech, ziemi chełmińskiej, elbląskiej, królewieckiej i Małego Pomorza dziedzic i pan, czynimy wiadomym i oświadczamy treścią niniejszego pisma wszystkim i każdemu obecnym i przyszłym, żeśmy dostrzegli i do serca przyjęli wielkie zasługi cnót, czystość intencji całego ślubowania i wierną stałość.
Wiwat król!
Wiwat! Wiwat!